Sąsiad bohater, tak, jesteśmy dumni, tak.
A to pan y, y, pułkownik rezerwy z dowództwa Wojsk Obrony Terytorialnej. Tak, tak, dzięki temu panu ja tu jestem przecież. Kusił, kusił, opowiadał, jakie wspaniałe rzeczy są w wojsku. No i stało się, tak? Jestem teraz dumnym szeregowym doktorem habilitowanym.
Szeregowy Jakub Zimnoch. Właśnie skończyłem szkołę i od razu po szkole poszedłem na do W O T-u właśnie w celu szkolenia się i dalszej pracy w wojsku w strukturach mundurowych.
Jestem bardzo dumna. Było to moje marzenie, żeby po prostu syn dostał się właśnie do wojska. No, są pewne obawy, tak? No ale no niestety to jest mój jedynak, także bardzo, bardzo jestem szczęśliwa.
Jak patrzę na to, to się bardzo serce cieszy, że to tak wszystko pięknie się rozwija. Dziękuję.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam!
Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej.
Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej.
Bronić jej niepodległości i granic.
Bronić jej niepodległości i granic.
Stać na straży Konstytucji.
Stać na straży Konstytucji.
Strzec honoru żołnierza polskiego.
Strzec honoru żołnierza polskiego.
Sztandaru wojskowego bronić.
Sztandaru wojskowego bronić.
Za sprawę mojej ojczyzny.
Za sprawę mojej ojczyzny.
W potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić.
W potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić.
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg.
O!
Żołnierze pierwszej Podlaskiej Brygady Obrony Terytorialnej. Dzisiejszą uroczystością otwieramy kolejny rozdział w historii naszej jednostki. Przed Państwem znajduje się stu ochotników i ochotniczek, którzy podjęli decyzję o wstąpieniu w szeregi pierwszej Podlaskiej Brygady Obrony Terytorialnej w ramach projektu Ferie z W O T.
Godzina piąta trzydzieści. Brama jednostki wojskowej. Kilkadziesiąt postaci z torbami, plecakami i tym, co ich tu sprowadziło. Kartami powołania. Jak wygląda pierwszy dzień szkolenia szesnastodniowego? Zobaczmy. Pierwszy etap to oczywiście sprawy ewidencyjne. Identyfikacja rekrutów, uzupełnienie kilku formularzy, przejście przez kolejne punkty informacyjne.
Kwestionariusze osobowe, które musimy wypełnić.
Wpisuję swoje dane do ewidencji tutaj potrzebnej.
Dalej rozmowy ze specjalistami od finansów, informacji niejawnych i z psychologami.
Na tym stanowisku wypełniamy ankiety finansowe, żołnierze podają nam informacje, aby potem wy, wypłacić uposażenia za stawiennictwo i gotowość.
Jeszcze wizyta u fryzjera.
Jedyny model to krótki.
Jeśli ktoś zabrał ze sobą kanapki, to niepotrzebnie, bo na miejscu otrzymuje pełne wyżywienie. Śniadanie jest kolejnym punktem programu. Jak się okazuje, w następnym etapie wojskowe magazyny mieszczą ogromne ilości wyposażenia.
Bardzo dużo ekwipunku, buty, hełmy, plecak, śpiwor, karimatę.
Niemal pięćdziesiąt sztuk różnych elementów wyposażenia otrzymuje żołnierz już pierwszego dnia. Część z tego może wykorzystać od razu w ramach testów sprawności fizycznej. Po co takie testy? Czy decydują o dalszych losach rekruta?
Nie rezygnujemy z takich kandydatów w pierwszym dniu, tylko i wyłącznie ten test służy temu, aby sprawdzić stan sprawności fizycznej.
szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście.
Skłony tułowia w leżeniu tyłem w trakcie dwóch minut. Kolejnym testem jest, są ugięcia e, ramion w podporze przodem, czyli potocznie zwane ćwiczenie pompkami, oraz marszobieg na dystansie trzech tysięcy metrów.
Resztę dnia wypełnia między innymi zapoznanie z zasadami bezpieczeństwa i przepisami prawa.
Często na styku tych stosunków między żołnierzem i jednostką wojskową, żołnierzem a pracodawcą zdarzają się niejasności, zadrażnienia. Prawnik przydaje się, żeby je rozwiązać.
Dzisiejsze wcielenie zakończy się przetransportowaniem żołnierzy do miejsca zakwaterowania, gdzie od jutra zaczną dalsze szkolenie.
Pokaż do kamery prezent. Nie. No, no, cześć Zbyszek, gratulacje. Gratulacje.
Szeregowy Zbigniew Jakacki.
Jak się pan czuje jako żołnierz?
Dumny. Jestem patriotą, chcę służyć dla ojczyzny.
Łzy wzruszenia?
Tak, tak.
Ja czuję się bardzo dobrze, jestem bardzo dumna z mojego patrioty. I co? I całą rodziną kibicujemy mu.
Szeregowy Filipczuk. Żołnierzem zostałem z tego powodu, że tknęły mnie do tego przede wszystkim działania na Ukrainie, to co się wydarzyło w ostatnim czasie. Wcześniej zawsze wojsko mnie interesowało, ale zwlekałem z tym i po prostu się tym interesowałem. W tej chwili działania, które wydarzyły się na Ukrainie, pchnęły mnie do tego, że zdecydowałem się.
Żona.
Jestem dumna bardzo. Będę czuła siebie bezpiecznie jeszcze bardziej, <laughs> jak wcześniej. No.
Rodzice.
Jak się pani czuje jako mama żołnierza?
O, szczęśliwa jestem, że mam żołnierza. Po dziadku pierwszy żołnierz w rodzinie.
A pan, jak się pan czuje jako tato żołnierza?
Dumny. Dumny z syna, że się zdecydował na patriotyczny obowiązek.
Przede wszystkim fizycznie, brzuszki, pompki i bieganie i sukcesywnie wcześniej zacząć sobie ćwiczyć, bo naprawdę jest prościej tutaj przetrwać tą szesnastkę, będąc przygotowanym fizycznie.
Dwa razy w tygodniu zrobić troszeczkę tych skłonów, zrobić troszeczkę pompek, zacząć się ruszać, pobiegać, dobrać odpowiednie buty.
Warto się przygotować też psychicznie, mentalnie. To jest wojsko. Tutaj obowiązuje dyscyplina wojskowa, obowiązuje rytm dnia wojskowy. Trzeba się na to przygotować i nastawić.
Najważniejsza według mnie jest taka motywacja do działania. Nic tutaj nie zastąpi ich podejścia, ich motywacji, ich chęci do działania.
Nauczyć się wstawać wcześnie rano, bo nie dla każdego piąta piętnaście to jest wczes- dobra pora na pobudkę.
Nauczyć się działać w grupie, nie samemu. Tutaj nie jesteśmy, nie ma ja robię sam, ja chcę coś załatwić sam, tylko jesteśmy jednym organizmem, jedną grupą i trzymamy się razem i wspieramy.
Szeregowy Andrzej Kluczyński.
Pan został wyróżniony?
Zostałem wyróżniony, tak jest, tak.
A za co to wyróżnienie?
Sam chciałbym wiedzieć, ponieważ wielu żołnierzy myślę, że wykazało się bardziej niż ja. No niemniej jednak z decyzjami przełożonych się nie dyskutuje. Bardzo się cieszę i jestem bardzo dumny z tego dyplomu.
A proszę powiedzieć, bo na co dzień jeszcze pan pracuje gdzieś, tak?
Oczywiście jestem profesorem nadzwyczajnym Chrześcijańskiej Akademii Teologicznej w Warszawie.
Jesteśmy przyjaciółmi i sąsiadami Andrzeja. No i w takim dniu nie wyobrażaliśmy sobie zostawić go samego. No i jesteśmy.
Dlaczego została pani żołnierzem wojska polskiego?
E, myślę, że chciałam po prostu bronić ojczyzny.
No i jak się pani czuje jako żołnierz?
W tej chwili jeszcze mogę, mało mogę powiedzieć, tak? Przed nami jeszcze długie szkolenie i myślę, że dopiero po kolejnych rotacjach, po ukończeniu pełnego szkolenia <laughs> będę mogła powiedzieć więcej.
A jak było na tym szkoleniu szesnastodniowym?
Bardzo fajnie, powiem szczerze, bardzo wiele się nauczyłam i mogłam e, przeżyć coś, o czym nawet bym sobie nie, czego bym sobie nawet nie mogła wyobrazić.
A czy ktoś panią zachęcił do tego, aby wstąpić do wojska?
To moja samodzielna decyzja.
To jest moja partnerka życiowa. Sam jestem żołnierzem i bardzo się cieszę, że moja kobieta też chce bronić ojczyznę i chce w tej kwestii mieć jakieś zdanie.
Szeregowa, Choruszucha Anna.
Dlaczego została pani żołnierzem?
Ojej, trudne pytanie. Trudne pytanie, no. Po prostu e, chciałam spróbować swoich własnych sił. E, no i udało się. No, bo akurat mam chrześniaka, który wstąpił też do wojska i jak byłam u niego na przysiędze, tak mnie tylko to się zmobilizowało i dlatego po prostu wstąpiłam.
A na co dzień czym się pani jeszcze dodatkowo zajmuje?
Jestem, jestem z zawodu jako kucharka. Zajmuję się pracą na kuchni, pracuję w kuchni w szkole.
Szanowni Państwo, plac opuszcza wojskowa asysta honorowa w składzie kompania honorowa wraz z pocztem sztandarowym oraz orkiestra wojskowa z Giżycka. Kompanię honorową wystawił jedenasty Batalion Lekkiej Piechoty w Białymstoku wraz z kompanią logistyczną i kompanią dowodzenia.